No to jedziemy. tysiąc jumpów challenge codziennie. Zobaczymy, jaki mamy punkt startowy. O, pięknie. No i ciśniemy, kurde. Jest tysiąc z małymi przerwami, nie, Miśku? Tak, tak. No nie ma tak źle, ale mogło być lepiej przecież, nie? Ale dociągnąłem do, do tysiąca, nawet, nawet długo mi to nie zajęło. Także zobaczymy, co z jutrem.